Wyobraź sobie przez chwilę, że starzenie się nie jest niezmiennym prawem natury, ani nieuniknionym losem zapisanym w twoich komórkach, lecz zbiorowym porozumieniem, częstotliwością, z którą ludzkość nauczyła się rezonować jedynie dlatego, że wszyscy inni się na nią dostrajają. Wyobraź sobie, że starzenie to nie mechanizm biologiczny, lecz kanał, który obserwujesz od zawsze. Kanał, który możesz teraz zmienić. Wyobraź sobie rzeczywistość, w której ciało nie rozpada się z upływem czasu, lecz nieustannie odnawia, a witalność nie maleje, ale rośnie w miarę, jak bardziej świadomie łączysz się ze swoją wewnętrzną energią. Starożytne tradycje od tysiącleci przekazywały ideę, że ludzkie ciało ma niezwykłą zdolność regeneracji, zdolność, której nie da się zrozumieć, patrząc wyłącznie na materię. Objawia się ona wtedy, gdy rozpoznajesz siebie jako świadomość i energię równocześnie. W mądrości przypisywanej Thothowi, legendarnemu, nieśmiertelnemu śmiertelnikowi, tradycji egipskiej i atlantyckiej pojawia się koncepcja, że starzenie nie wynika z fizycznego zużycia, ale z zaburzenia wibracyjnego. Według tych nauk człowiek nie jest kruchym organizmem skazanym na rozpad, lecz obserwatorem kwantowym, zdolnym wpływać na strukturę własnej rzeczywistości. Jak na górze, tak na dole nie było poetyckim zdaniem, lecz najprostszym opisem tego, jak niewidzialny świat myśli, emocji i intencji tworzy widzialny świat ciała, zdrowia i czasu. Co zaskakujące, współczesna nauka zaczyna odkrywać to, co starożytne cywilizacje wiedziały intuicyjnie. Epigenetyka udowadnia, że geny nie są sztywnym programem, reagują na styl życia, postrzeganie i przekonania. Fizyka kwantowa ukazuje, że samo obserwowanie zmienia stan obserwowanego. Twoja uwaga, twoje oczekiwania i twoje przekonania nie są pasywne, są siłami, które wpływają na wynik. W takim świetle starzenie nie wydaje się już nieuchronnym procesem, lecz nieświadomym, ciągłym obserwowaniem upadku. Gdy zmienia się twoja perspektywa, gdy ponownie łączysz się z własną ponadczasową naturą, ciało odpowiada, komórki odpowiadają. Biologia przypomina sobie to, co umysł zapomniał. Odnowa jest możliwa. W tym miejscu pojawia się pięć świętych ruchów przypisywanych Thothowi. Pięć prostych, lecz głęboko transformujących gestów, które przywracają naturalny przepływ energii życiowej w ciele i odwracają wzorce prowadzące do pogorszenia. Nie są to zwykłe ćwiczenia fizyczne. Są to klucze przywracające spójność, wzmacniające strukturę, przywracające młodość i naturalną witalność. Pierwszym ruchem jest zwis na rękach, choćby na kilka sekund. To jedna z najstarszych czynności zapisanych w ludzkim ciele. Przez miliony lat przeżycie zależało od siły dłoni i ramion. Gdy unosimy stopy nad ziemię i pozwalamy grawitacji delikatnie rozciągnąć ciało, kręgosłup się odciąża, postawa poprawia, a energia znów płynie w górę. Ten gest otwiera przestrzenie, które współczesny styl życia zamknął. Wzmacnia barki i aktywuje jeden z najważniejszych wskaźników długowieczności – siłę chwytu. Badania naukowe wykazały, że siła dłoni jest jednym z najdokładniejszych przewidywaczy długości życia. Słaby uścisk oznacza osłabiony sygnał energetyczny. Mocny uścisk mówi ciału: trzymam się życia, pozostaję tutaj. Drugim ruchem jest powrót do naturalnego, głębokiego przysiadu. Pozycji, którą dzieci przyjmują bez wysiłku, a która przez tysiące lat była spoczynkową postawą człowieka. Ciało zostało stworzone do głębokiego zginania bioder, utrzymywania pięt na ziemi i rozluźnienia kręgosłupa. Gdy tracimy tę zdolność, tracimy połączenie z polem energetycznym Ziemi. Biodra sztywnieją, plecy się męczą, energia zastyga, a witalność słabnie. Duże badanie wykazało, że trudność w samodzielnym siadaniu i wstawaniu z podłogi znacząco zwiększa ryzyko śmierci w nadchodzących latach. Nie dlatego, że ruch jest magiczny, ale dlatego, że pokazuje, czy ciało potrafi płynnie przechodzić ze stanu do stanu. Głęboki przysiad wysyła jasny sygnał. Jestem wolny, jestem silny, wciąż młody. Trzecim ruchem jest podnoszenie się z podłogi bez użycia rąk. To jeden z najstarszych gestów ludzkości, symbol niezależności. Za każdym razem, gdy przechodzisz od ziemi do pozycji stojącej, wykonujesz mały kwantowy skok. Wybierasz nowy stan, przełamujesz bezwładność i łączysz intencje z działaniem. To nie tylko siła, to suwerenność. Utrata tej zdolności często oznacza utratę części autonomii. Odzyskanie jej przywraca głębokie poczucie fizycznej i emocjonalnej wolności. Czwartym ruchem jest przywrócenie płynności bioder. Biodra są sterem ciała. Odpowiadają za równowagę, mobilność i zdolność adaptacji. Gdy sztywnieją, całe ciało traci elastyczność. Ryzyko upadku gwałtownie rośnie, a upadki mogą całkowicie zmienić przebieg życia. Płynne biodra to znak witalności.
ale także energetycznej elastyczności. Oznaczają zdolność do zmiany, do życia, do młodości. Codzienne poruszanie biodrami rozpuszcza stare wzorce, uwalnia napięcia i przywraca lekkość całemu systemowi. Piątym ruchem jest stabilizacja centrum poprzez ćwiczenia izometryczne. To nie ruch tworzy ich siłę, lecz bezruch. Gdy centrum ciała stabilnie trwa, energia zbiera się, skupia i wzmacnia. Ta stabilność staje się niewidzialną zbroją chroniącą przed nagłymi ruchami i chaosem. Współczesna medycyna potwierdza, że upadki są jedną z głównych przyczyn śmierci osób starszych, a silne centrum znacząco zmniejsza to ryzyko. Energetycznie stabilne centrum tworzy spójne pole, które utrzymuje cię w równowadze i odporności. Razem te pięć ruchów tworzy kompletny rytuał. Odzwierciedlają starożytny, alchemiczny cykl. Rozpuszczenie, oczyszczenie, oddzielenie, połączenie i utrwalenie. Przekształcają ciało od środka, zmieniają twoje postrzeganie czasu i transformują świadomość, która ożywia twoją fizyczną formę. Odbudowują most między twoją wieczną naturą a twoim ziemskim doświadczeniem. A gdy ten most się wzmacnia, starzenie spowalnia, a czasem wręcz odwraca. Włączanie tych ruchów do codziennego życia nie wymaga godzin ćwiczeń. Mogą stać się naturalną częścią dnia. Kilka sekund zwisu rano, parę przysiadów podczas parzenia kawy, jedno lub dwa podniesienia z podłogi, kilka kręgów biodrami przed snem, chwila izometrycznej stabilizacji, by zebrać energię. Każdy gest jest wyborem witalności. Każda powtórka to wiadomość dla pola kwantowego. Wybieram siłę, wolność i odnowę. Z czasem dzieje się coś niezwykłego. Ruchy, które wydawały się trudne, stają się naturalne. Bóle uznawane za normalne znikają. Energia, która wydawała się utracona, powraca z nową intensywnością. Nie czujesz się starszy, czujesz się bardziej żywy, bardziej obecny, bardziej zgodny ze swoją prawdziwą naturą. Thoth nauczał, że człowiek jest śmiertelnym Bogiem. Śmiertelny w ciele, lecz nieśmiertelny w świadomości. Gdy praktykujesz te ruchy z uważnością, ciało przestaje być ograniczeniem, a staje się świątynią. Nie jest ciężarem, jest anteną. Nie starzeje się, zmienia częstotliwość. Nie rozpada się, transformuje. I krok po kroku odzyskujesz zdolność wybierania swojej energii, ruchu, witalności i relacji z czasem.
Jeśli chcesz kontynuować tę podróż, pogłębiać tę mądrość i odkrywać, jak świadomość może wpływać na ciało i całą rzeczywistość, zasubskrybuj mój kanał YouTube Ata Częstotliwość Kwantowa Umysłu, gdzie wspólnie rozwijamy tę drogę transformacji.